Sponsorowane przez Spin Master. To był słoneczny dzień w mieście przygód. Chasey jechał w swoim nowym samochodzie policyjnym. O mój Boże, ale wysoko! O nie, miasto przygód ma kłopoty! Tornado niszczy park rozrywki! Musimy uratować Rydera i naszych przyjaciół! Chodźmy! Użyjmy windy. Zawołajmy naszych przyjaciół! Och, Ryder potrzebuje pomocy! Patrol jest w drodze! Chodźcie ze mną! A? Rubble, nie ma czasu na relaks, chodźmy! Rocky! Zuma! Marshall! Chasey! Drużyna jest gotowa! Tak! Miasto ma kłopoty, musimy uratować naszych przyjaciół! Wrum, wrum, wrum! Chodźmy! Chodźmy! Czas uratować świat! O nie, cegły na drodze! Rubble, potrzebuję twojej pomocy! Rubble, do pomocy! Okej, droga jest pusta, tak! Hej, pieski, jestem tu! Och, Ryder tu jest! Brrr. Uratuję cię, chodź!
Okay.
No! Dom płonie! Marshall, musimy szybko zgasić pożar! Okej, Ryder! Misja zakończona!
Vlad, musimy uratować kotki! Pomocy! Teraz ja! Brum! Nie martw się, kocie! Wskakuj! Miau! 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 O nie, podłoga to lawa! Zrobimy to! Nie martw się, uratuję cię! Pip, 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 miau! Brawo, pieski, uratowaliśmy naszych przyjaciół! O nie, musimy tu posprzątać! Pip, pip. Teraz jest czysto. Niki, uratowaliśmy miasto przygód, piątka! Pobawmy się w naszej wieży! Tak! Gotowi? Moja kolej! Ale super! Tak, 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 tak!
Wieża obserwacyjna ma dziewięćdziesiąt jeden centymetrów wysokości i jest najwyższą wieżą Psiego Patrolu dotychczas. Wciela w życie centralę miasta przygód z filmu Psiego Patrolu. Wieża obserwacyjna z filmu Psi Patrol jest dostępna w Walmart, Target i na Amazon.
Dziękujemy Spin Master za sponsorowanie i pomoc w stworzeniu tego filmiku.